Dzisiaj, czy to małopolskiej, czy gdyby patrzeć pod kątem miejsca urodzenia, to nawet na tych kresach, które dzisiaj należą do Ukrainy. Doceńmy tę postać, tak jak uczynili to pierwsi w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, nadając imiona miastom, ulicom w miastach, przepraszam najmocniej, nadając imiona szkołom i wreszcie organizując przed dokładnie pięćdziesięciu laty takie przypomnienie Jana Szczepanika. W momencie, kiedy jeszcze żył jego syn, kiedy żyła jego córka, początkowo w Łodzi, później w Krośnie i wreszcie w Tarnowie. Szanowni Państwo dziennikarze, śledźcie na bieżąco informacje, które będziemy tutaj wspólnymi siłami zamieszczali. Piszcie o Szczepaniku dużo, piszcie prawdę, odkrywajmy tę postać, ponieważ proszę mi uwierzyć, wiemy bardzo dużo, tak jak wielu ludzi o Szczepaniku słyszało, ale jeszcze więcej jest tego, co zostało do odkrycia. Dziękuję.
Bardzo dziękuję i również ponownie pozwolę sobie przekazać głos stronie krośnieńskiej. Bardzo proszę o zabranie głosu panią Martę Rybar, dyrektor Muzeum Rzemiosła w Krośnie.